Zatrzymaj się tu na chwilę i wyobraź sobie, że kupujesz coś Counter-Strike'u za 60 zł, a za miesiąc sprawdzasz i to samo kosztuje 160 zł. I to nie clickbait, bo takie rzeczy są na tym rynku, a mowa oczywiście o agentach, którzy dosłownie eksplodowali w ostatnim czasie. Nie będziemy dzisiaj rozmawiać o stricte produktach inwestycyjnych na Steamie, jak skrzynki, naklejki czy kapsułki, a mówić o agentach, czyli postaciach, które są w Counter-Strike'u. Wydają się one niepozorne, a jednak ludzie zarabiają setki złotych, trzymając je w ekwipunku, a cena rośnie szybciej niż niektóre kryptowaluty. Ja jestem Szymon, a to kanał stricte o inwestowaniu na Steamie, więc jeżeli interesujesz się tą tematyką, polecam Ci zasubskrybować, zalajkować oraz napisać jakiś wartościowy komentarz odnośnie tego odcinka. A więc bez zbędnego przedłużania przechodzimy do dzisiejszego filmu. Ale pewnie większość z Was zapyta, skąd w ogóle takie wzrosty na tych itemach. W zeszłym roku, gdy weszło do gry Armory, wielu graczy liczyło na to, że Counter-Strike dostanie nowych agentów. Ale nic takiego się nie wydarzyło przez dłuższy czas, a system Armory nie wprowadził nawet jednego agenta przez tak długi czas trwania tego całego eventu. A skoro nie było nowych postaci, to te stare postacie coraz bardziej stały się limitowane i błyskawicznie podrożały. Oczywiście doszedł do tego fakt, że przy wyjściu Armory ludzie bali się, że w kolejnej aktualizacji pojawi się kolekcja z na przykład agentami. Ale dlaczego w ogóle ci agenci drożeją? No bo coraz więcej jest graczy, coraz więcej graczy starych odchodzi, przychodzą nowi i też chcą mieć postacie, jednak te postacie są na tyle limitowane, że były dostępne i wyłącznie podczas operacji, co mega ogranicza ich dostęp. Więc jeżeli ktoś przewidział to, że do Armory nie zostaną dodani agenci, to wtedy skupował masowo agentów i co się działo później? A ceny ich rosły, sprzedawał prawdopodobnie z zyskiem, wycofywał swoje środki z rynku lub po prostu reinwestował.
A sponsorem dzisiejszego filmu jest strona csgoskins. Jest to jedna z najlepszych stron do otwierania skrzynek, gdzie znajdziesz zdecydowanie procentowo lepszy drop niż w Counter-Strike 2. Na stronie znajduje się coś dla osób, które nie chcą wydawać na to pieniędzy, a są to skrzynki darmowe, które odnawiają się co 24 godziny i możecie otwierać je za darmo codziennie. Jak widzicie, ja niestety nie trafiłem nic drogiego, ale mogę otwierać tą skrzynkę codziennie. Logując się z moim kodem INWESTOR dostajesz 10% bonusu do wpłaty, jak i 2 zł i 10 groszy, czyli kolejną darmową skrzynkę na stronie. Jest tam wiele metod płatności, takich jak Blik, skiny, krypto i tym podobne. Pamiętajcie jednak, że to gra losowa przeznaczona i wyłącznie dla osób pełnoletnich, a jeżeli chcesz wymienić skiny, to polecam Ci pirateswapa, bo jest to strona, na której nie wliczają cen floatów, naklejek, charmów oraz patternów do wartości wypłacanego skina, więc polecam oczywiście z kodem CS Inwestycje, link w opisie.
Ale teraz rynek znów oszalał, więc dziś wszystko Ci to powiem. Jak widzicie, na ekranie możecie zobaczyć agentów, którzy naprawdę spoko urośli przez ostatnie dni. Patrząc na pierwszego z nich, możemy zobaczyć, że jego cena to około 120-130 zł, a jeszcze niedawno cena jego all-time high kosztowała około 360 zł. No i to jest naprawdę sporo, bo to jest ponad 170% w 30 dni. Jest to naprawdę zarobek mega szalony, no i mega dobry short term. Ale jak będzie wyglądać to dalej? Tutaj musimy sobie odpowiedzieć na to, czy Valve w takiej sytuacji ma możliwość dodania nowych agentów. Tutaj chcę zaznaczyć, że Valve już z tymi agentami miało dosyć duże problemy, jeżeli chodzi o hitboxy. No bo to jest niby gra esportowa, a możesz mieć postać, która ma mniejszy hitbox. Hitbox to jest ten taki obszar, w którym możesz trafić postać. Jeżeli twoja postać jest grubsza lub po prostu wyższa, większa i tak dalej, no to prawdopodobieństwo, że cię ktoś trafi, jest większe. Co prawda te hitboxy zostały naprawione po czasie i każda postać wygląda mniej więcej podobnie, ale były te hitboxy mocno rozwalone i trochę się obawiam, że Valve od tego momentu się zraziło. Ale ile można czekać na nowych agentów? Może to właśnie ten moment, kiedy do gry zaraz zostaną dodani nowi agenci. Ale dlaczego widzimy takie wzrosty? Dlaczego tak się dzieje? Ceny agentów rosną z kilku powodów. I jest to oczywiście brak nowych agentów. No, starzy agenci po prostu są ekskluzywni i limitowani. Nie każdy może mieć do nich dostęp. Wiele starych kont, które miało agentów, po prostu już nie gra w CS-a i są zapomniane. Wiele osób dostało z nimi bana. Wiele osób po prostu zapomniało hasła i tych agentów, mimo że one nie są zużywane jak naklejki czy skrzynki, i tak ich nie ma. Coraz więcej graczy powoduje to, że popyt na naszych agentów jest zdecydowanie większy, a ostatnimi czasy, jeżeli chodzi o grywalność Counter-Strike'a, to jest ona na mega wysokich poziomach. Najdrożsi agenci są zbyt drodzy. Gracze schodzą na tańszych, przez co pompują ich ceny wyżej i wyżej. Inwestorzy chcą szybko zarobić i często bardzo dużo trzymają takich inwestycji typu właśnie agenci. To taki widzimy tutaj klasyczny efekt lawiny. Ktoś kupuje, inni widzą, że rośnie, więc też kupują, żeby nie ominęła ich okazja i cena cały czas idzie w górę. Ale do momentu, bo uwaga, może być to bańka. Ceny są tak wysoko zawyżane, że no po prostu widać, że coś jest tu nie tak, a na Xie możemy dostrzec profile, które masowo skupują danego agenta. Ceny są już tak wysokie, że można uznawać to za bańkę. W każdej chwili Valve może przecież wypuścić nową aktualizację na przykład do Armory z nowymi agentami i co wtedy? Moim zdaniem agenci mocno dostaną po dupie. Dlaczego? No bo każdy będzie chciał <laughs> odświeżyć swoją postać. Jeżeli grasz ileś tam lat daną postacią, no to jeżeli wyjdzie nowa, fajniejsza, no to oczywiście sprzedasz starą postać, żeby kupić sobie nową albo zobaczyć, jak ona wygląda.
Już teraz mówi się o manipulacji ze strony Chin. Ceny niektórych agentów są pompowane przez spekulantów oraz takich ludzi, którzy po prostu chcą na tym zarobić i pompują mega właśnie hype na danego agenta, pisząc wszędzie, że warto go kupować, żeby wszyscy go kupywali, bo zarobią na nim naprawdę dużo. I pokazuje, ile on go aktualnie kupił. A poza tym jest tu jeszcze jeden mały problem, bo mówimy, że tych agentów odchodzi, ale nie tak dużo jak na przykład skrzynek, bo agenci nie są przedmiotem konsumenckim, który zostaje skonsumowany tylko raz. Nie znikają z gry dosłownie, a wielu graczy może na przykład wrócić i sprzedać sobie tych agentów kiedyś. Czy ja inwestuję w agentów? Zrobiłem z nimi zysk wcześniej, ale teraz jest to z moim zdaniem zbyt ryzykowne. Już bardzo, ale to naprawdę długi czas czekamy na nowych agentów. Hype na to jest naprawdę ogromny. No i możliwe, że tracę teraz największą okazję inwestycyjną, ale troszeczkę powiem wam szczerze, że obsrałem zbroję, bo naprawdę już nowi agenci są wyczekiwani. Ale co do tego, w jaki sposób mogą być oni dodani, nagram osobny film. Napiszcie, co wy sądzicie o inwestycji w agentów, macie jakichś agentów, chcecie w nich zainwestować, czy twierdzicie, że to jest totalna bańka, a wypuszczenie nowych agentów totalnie zrujnuje cały zysk z tego przedsięwzięcia. Napiszcie o tym w komentarzu, bo jestem ciekawy waszych teorii.